Gram dopóki nie wygram, dzień pierwszy. Czekam. Dobra, czekajcie widzowie, bo tutaj. Hmm. E, dobra. No więc czekamy, po prostu czekamy. Dobra, włączymy się już. Fajnie. Ech. Dobra. Jeszcze chwila. Dobra. Zielone żywopłoty mogą być. Dobra. Ale fajna broń. Jezu, jak ja w ogóle nie mam aima. Po prostu jakiś słaby jestem. Jezu! O Jezu! Dobra, lecę. No i dobrze. Lecimy. Siupi dupi srabada. Coś mi się z telefonem stanęło. Telefon mi spadł. Na szczęście nie na ziemię, a na biurko mi spadł. To sama broń, no naprawdę. No co jest? Nie mogę. Czy wy to widzieliście, widzowie? Ja po prostu nie mogłem. Czekaj. tysiąc I Q. Dobra, gdzie on jest? Ej, dobra. Oni mnie nie widzą. O, ale trap! Ej, to było dobre. O kurde, jak ja za chwilę zdechnę od tej burzy. Dobra, tu jest samochód.
Oj. Siej, dobra, jestem za daleko. Przenośny fort. Dobra. Teraz mogę jechać. <laughs> Nie pytajcie się, co to było, widzowie. Bum. O! Czy tu jest ten gnom? Czy tu jest gracz? Nie, nie, to teddy bear. Gnom, siema gnomie. Co to za teddy bear? Czemu on jest niezniszczalny? Dobra, dziwny jest ten miś. Jak ktoś dopiero spada? A, bo to zrzut jest. Jaki głupi ja jestem. Dobra. O nie! Czemu ja w niego nie wjechałem? O! Widzicie tego skina, widzowie? O kurde. Ej, dobra. Fall damage. Jak on nie miał fall damage'u? A może ja po prostu tego nie zauważyłem. Boom! Fall damage! No fall damage może. I boom! Ale ja go rozwalę samym samochodem. I boom! Co jest? Boom! To się zabuduj. Hello. Jezu, kto znowu? A tu jest ten gościu. Dobra, to ja go nie zauważyłem. Dobra, widzowie, patrzcie to. Brat się tego nie spodziewał. Ale przestrzelba. Pyks. No i jedziemy. A, zapomniałem, tamten samochód mi prawie wybuchł. No i mam po nich tyle maców. Gdzie jest ta skrzynka? Aha, to samo. Dobra, to lecimy do przodu. O Jezu, ale mnie oczy zaszczypały. Mhm. Lecimy, lecimy, lecimy.
Ostatnio mój kuzyn, ten z którym grałem na odcinku, tak mi strollował grę. Wywalił mnie tym samochodem z bugiem, co wywala w pięć lat świetlnych do, w kosmos gdzieś ten i po prostu wywalił mnie gdzieś nie wiadomo gdzie i się na maksa wkurzyłem. No zamiast tego mogę wziąć Minigana, bo jest lepszy. Nie tyle co ma lepszą rzadkość, a... Oho! Nie wiem co lepsze, ale granat chyba wolę niż C cztery. No i samochód mam. No i fajnie. Ej, widzowie, generalnie to o co chodzi z tym, z tym czymś nad, na mapie nad siedzibą Snoop Dogga? Ej, znikło to przed chwilą. Sekundę temu to znikło. To zawsze było. Tu było takie coś. I sekundę temu to znikło. O co z tym chodzi? Napiszcie, bo ja nie wiem totalnie. A, bo to mój samochód, Jezu. I teraz znowu to jest. Napiszcie, o co z tym chodzi. No i żałuję, że nie wziąłem tamtego C cztery, bo już bym miał go więcej. Fort przenośny, który nie jest mi potrzebny. Ja wiem, że to się nazywa fort kieszonkowy, ale i tak wolę mówić przenośny. Aha. Dobra, macy się zawsze przydadzą. Myślałem, że to gościu już chciałem. A tam jest rzut w ogóle. Na farmę iluzji to on nadal... A nie, to jest jakiś inny. Co ja się śliznąłem i się rozwaliło to? O kurde. Jakiś delikwent. A to jakiś noob jest. Co on miał? Pff. Aha, jedno, jeden pocisk. Gdzie on się strzelał? I trzynaście już mam pocisków do tego, nie? Właśnie to jest moje szczęście. Takie mam szczęście w prawie każdej grze. Oni się gdzieś tam strzelają, ja teraz nie zamierzam tam iść.
No, słabe, no chyba, że tutaj jakoś. Nie, widać coś, ale mi się nie chce ich tam bić. Co jest? Ile krzaków? No, zawsze się przyda. Jezus, się obsrałem, że ktoś jest w tych krzakach. Co to było? I- Myślałem, że ta wieża to ktoś jest. O, uleczę się. Ja, no, tylko więcej nie mogę go wziąć, bo mam dobre broń. A w sumie jak mam tą broń? Zamiast Tomigana mogę sobie wziąć. Ja kocham granat. Wiem, że my, wy mnie za to zhejtujecie. Ale to jest trochę dziwne, że biorę zamiast Tomigana granat. Jeszcze ten Tomigan nie ma najgorszej rzadkości, ale jakoś tak po prostu kocham granaty. Zauważ, granaty to przecież potęga tej gry. Jeszcze... Co to było? Przecież można y, atakować przez ścianę, rozwalać na przykład im budowlę, wrzucać im to do budowli. Ole, dostał snajpę na łeb! Ale słaby miał itemy. Kolejny. Co, on jest głupi? Aha, jednak nie jest. Czekajcie. Co jest? No, no tak to rzucę pod to. Jakim cudem to się nie rozwaliło? Żeby nie dostał stąd tego. Dobra. Chyba nikogo nie ma. No chyba, że ktoś kampi w tamtych krzakach. O fuck! Jest ktoś. Gdzie? Gdzie jest ten delikwent, który do mnie sekundę temu strzelał? Dobra, odnalazłem cię.
Dobra, leży. A to jakiś nubek był. O kurde. What the fuck, gdzie jest ten typ? On tu jest. Wycofanie. Dobra. Ej, to jest ten gnom. Dobra. O kurde. A, fuck! No Jezu, nie mogłem wziąć do ręki nic. Ja nie umiem grać w tą grę. Ja pierdzielę, zabudować się nawet nie mogłem. Dobra, pa widzowie.